Zobaczysz, trójkrólewski piknik nie jest taki jak zwykły piknik.
Zaczynam to rozumieć.
Jedzenie znajdziesz tutaj w bród.
<laughs> Nigdy nie widziałam tyle smakołyków.
Ogromna uczta czeka nas.
Ma chyba z kilometr.
Wykarmić da się cały dwór.
Będzie tego więcej?
Królewski piknik zacząć czas. Zagramy pełno różnych gier.
Jak zdobądź koronę!
Poznamy nowych ludzi też.
Widziałam te księżniczki w szkole.
Rozluźnić trzeba będzie pas.
Muszu! Kuskus.
Królesław? Chyba!
Królewski piknik zacząć czas.
Trzy królestwa w słońcu połączone. Przepyszny dzień, bawimy się, już wszystko ustawione.
Król Czarlandii zbiera swych poddanych. Witamy królewski dwór Skadoon. Witamy królewski dwór Zły. Orkiestra głośno brzmi i jeszcze kilka chwil i już. Wszystko tu na złocie masz.
To te talerze są złote?
Już przepędzone mrówki w los. Przepędzone wszystkie w las.
To prawda szczera, wiarę da.
Wiarę dasz! Wiarę dasz! Królewski piknik, ten piknik, już piknik zacząć czas. I kto chce, ten gra, zabawa trwa. Będzie impreza, że hej, że ha.
Potrawy pyszne, kolorowe.
Wyszukane.
No i zdrowe.
Odwiedzili wielcy goście nas.
O tak!
To królewski piknik. Królewski to piknik. Już piknik zacząć czas.
Świetnie!